Mam farta, mam prozak w ręku i blanta. Mam grudę, gdzie moja karta. Mam siły tyle co Spartan. Mam tyle siły, bo w końcu z synem wsiadamy do fury, odbieramy nowy bimer. Lot po świnie, flex and finesse. Odchudzanie tylko z tego, co sam zarobiłem, potem wjazd do Witkaca. Nie kupuję nic, no bo się nie opłaca. Wklejam się na beat, robię hit, no i wracam. Pojebany palę weed, taka praca. Teraz czuję, że mam luz. Kasy tyle co Tom Cruise. Do pełna zalewam wóz. Ona chce go wziąć do ust.
Teraz czuję, że mam luz. Kasy tyle co Tom Cruise. Do pełna zalewam wóz. Ona chce go wziąć do ust.
Flex and finesse, jak kurwa ojciec z synem.
Nie.
Trin za trinem, za skład i za rodzinę.
Tak, słuchałem od Klaksona.
Flex and finesse, jak kurwa ojciec z synem.
Słychać, że to nie Japczan pisał ten swój tekst.
Trin za trinem, za skład i za rodzinę.
Tekst to niczym.
Witam 2 lata po banie. Zaszło diabła pokonanie.
<laughs>
Obliczam resztę tak jak plik. Mój stary japczan przelewa blik. Ona jest chętna, skoczy na dich. Mam taką średnią, jaką ty wpis. Świeca mrówko, ja ci śmigło. Wiem, że ci się marzy dziś. Nie robię z siebie debila. Moi widzowie są tu nie od dziś. Grat do dupy tiktokerom. Niektórym z was tu należy się liść.
Ale fajna kurtkę ma Japczan.
Róbcie sobie disco polo. Ze mną mój stary, więc możecie iść.
Teraz czuję, że mam luz. Kasy tyle co Tom Cruise. Do pełna zalewam wóz. Ona chce go wziąć do ust.
Teraz czuję, że mam luz. Kasy tyle co Tom Cruise. Do pełna zalewam wóz. Ona chce go wziąć do ust.
<laughs> Ciekawe, co rodzice Davida na jego tekst.
Jak kurwa ojciec z synem.
Myślę, że oni na to nie posłuchają.
Trin za trinem, za skład i za rodzinę.
Spoko, ale ja nie lubię takich nut. W sensie takich klubowych, kurwa, no.
Flex and finesse, jak kurwa ojciec z synem.
Przesłucham może jeszcze dwa razy tę nutę w życiu. Tak jak Twoje zdrowie było, kurwa, słuchane często u mnie, to ta nuta nie wiem, no to jest nuta typu, kurwa, Masny Ben, nie.
Trin za trinem, za skład i za rodzinę.
Nie słucham takich nut po prostu, kurwa. Beat miażdży, wiadomo. Tekstowo Japczan, słychać, że to nie Japczan pisał. Wolałbym, kurwa, szczerze od takiej nuty, żeby Japczan nagrał w domu znowu, kurwa, freestyle. Bo to już jest za takie... Kurwa, nie wiem, jak to określić. O, to, kurwa. Jeszcze tego posłuchajmy. Ale łapkę w górę oczywiście zostawię też.
Nie udła.